Maksiu, Maksiu, czekaj, zanim konspekt w twoim telefonie, to opowiedz o tej głośności swojej wypowiedzi, bo to jest dość ciekawe. Z mojego punktu widzenia to jest dobrze, bo wiesz, mikrofony są pochowane, więc...
No nie wiem, co ja mam mówić, no. Ja nie jestem w stanie myśleć o tym, jak głośno mówię, a jednocześnie dobrze skupić się, żeby to powiedzieć, co chcę. Ja jeszcze muszę, wiesz, ja mam coś takiego czasami bez zastanowienia chlapnę jakieś słowo i to jest źle odebrane, albo nie taki jest sens wypowiedzi, jak ja chciałem. Więc ja muszę też jeszcze nad tym się zastanawiać, jeszcze wiesz, nad tym, co ja chcę powiedzieć, jak nagrywamy, a jeszcze jak ja mam myśleć o głośności, no to sorry, ale no ja nie mogę, wiesz, 20 rzeczy na raz robić.
A posłuchaj, jak ja dzisiaj przyszedłem, to miałeś słuchawki takie profesjonalne na uszach.
Takie one profesjonalne, że 150 zł za nie dałem i kupuję takie raz na rok, na dwa.
No ale tak wyglądałeś tak bardzo profesjonalnie.
A, wyglądały profesjonalnie, no to już jest inaczej brzmi.
A czego słuchałeś?
Wiesz co, nagrywałem komuś głosówki i z kimś gadałem, wcześniej swojego kawałku, który wstawiłem. W ogóle widzowie też u mnie zmiany na kanale, teraz stawiam codziennie rano swoje kompozycje, a wieczorkiem takie nagranie nie swoje jak gram. No i to jest tak codziennie i tak będzie przez miesiąc.
Ja ciebie zapytałem o te słuchawki, bo tak sobie myślę, że jeżeli dużo czasu spędzasz na słuchawkach, to może dlatego głośniej mówisz, bo ci się wydaje, że masz słuchawki ciągle na uszach.
Tak, w ogóle muzycy często mają gorszy też słuch, może z tego też wynikać, że ja siebie słabiej słyszę, ponieważ muzycy, no raz, że zobacz, no przy tej kolumnie siedzę bardzo blisko, codziennie po wiele godzin. Do tego dochodzi, wiesz, to, że ja słucham też na słuchawkach, na przykład w domu, żeby nie przeszkadzać innym domownikom, też, wiesz, słucham muzyki, tak, ale nie, też twoje filmy słucham często, nie?
Konspekt.
Tak, właśnie, bo ja mam kilka ciekawych historii i to jest taka moja po prostu taka mapa, żeby nie zapomnieć, bo skoro już tu jesteśmy, a pewnie tu nie przyjedziemy prędko, bo ja nie ukrywam, dzisiaj specjalnie przyjechałem, żeby nagrać tutaj odcinki, bo ja wolę grać w innym miejscu, to jest moja taka już awaryjna miejscowa na dzień dzisiejszy.
Ale tu jest fajnie, bo jest za wiatrem, wiesz?
Ale wiesz, to jest część mojej historii, więc na pewno widzów to zaciekawi. Dużo osób też na pewno mnie stamtąd kojarzy, nie?
Hmm?
Więc słuchaj, miałem tutaj też, jak zawsze, wiesz, w takich miejscach to ja mam też kolegów z pracy. Mikrofon mam, wszystko? A taki miałem jakieś takie, wiesz, chwilę, czy ja na pewno się <laughs> nagrywam w ogóle?
Masz, wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze.
Czy to nie idzie w kosmos na darmo? No teraz nie pokażę, bo tramwaj jest, ale słuchaj, tutaj ogólnie po drugiej stronie stał mój bardzo dobry kolega Lelek, którego pozdrawiam. I on, słuchaj, handlował sznurówkami, tak?
Na przystanku tramwajowym.
Tak, i są, słuchaj, dwie szkoły takiego handlu. Jedna to jest, że masz duży wybór, rozstawiasz się wszędzie, ale jak już przyjdzie straż miejska, no to lipa, tak? A druga szkoła to jest, masz niedużo w walizeczce i jak widzisz strażników, to hyc, nie, i uciekasz. Tylko kurczę, widzisz, żeby ci to dokładnie zobrazować, to poczekaj, niech ta czwórka już idzie tam do pętli, niech jedzie. O, zobacz, widzisz tam? Tam jest, nie, taki bilety się kupuje, obok jest świetnik, dalej jest taka przestrzeń i dalej jest już zejście schodkami, tak?
Biletomat, tak.
No to tak jak jest ta przestrzeń, to tam stał Lelek, a ja wiesz, tutaj grałem, więc no wiesz, no kolega z pracy, sąsiad, nie?
I wiesz, i taka śmieszna historia, zobacz, on tam stał, miał taką walizkę, co nie, i tu miał sznurówki, nie? I słuchaj, jak on z daleka widział, że tam szła straż miejska, to on wtedy nagle tyk, hyc, zamyka tą walizkę i słuchaj, i on tam, wiesz, ucieka, śmiga, śmiga. Słuchaj, ci go widzą z daleka, biegną za nim, biegną, nie? Słuchaj, i on robi coś takiego, biega tam, oni za nim biegają, on ich tam gubi, wybiega tutaj, oni gdzieś tam się gubią, a on wraca tutaj tam i się rozstawia. I tak po kilka razy dziennie. I takie coś tutaj po prostu się, wiesz, miało miejsce, nie wiesz, przez po prostu lata, nie? No i tak to wygląda. No nieraz go złapali, wiesz, nieraz gdzieś tam, wiesz, się schował, nie wiesz, gdzieś tam wszedł do kogoś znajomego, gdzieś tutaj w ludziach, wiesz, się schował, taki siedzi, wiesz, jak jedna z owiec, nie? <laughs> Z walizką niby czeka, wiesz.
Ale jak opowiadasz o tym, to się śmiejesz, no to musiało być wesoło i zabawnie.
No bo to jest śmieszna historia, dlatego też chciałem o tym opowiedzieć, a plus wiesz, no jesteśmy tutaj, to ci mogę pokazać, no wiesz, ciężej byłoby to wyobrazić sobie. No ale wiesz, to jest komiczne, że gościu stoi tutaj, go gonią, on tutaj pchyc ich tak gubi, jak wiesz, taki wiesz.
No tak. Tylko że gdyby go złapali, że przez tory biegnie, to jeszcze by dostał mandat za bieganie po torach.
Już normalnie robi jak małe kotki, nie? No, także to chciałem powiedzieć, to jest tylko zapisałem, że właśnie skrótowo tą historię, w sensie nie w punktach, tylko jeden z punktów właśnie było to, żeby nie zapomnieć opowiedzieć. O, kiedyś miałem tutaj jeszcze takiego gościa, właśnie siedziałem sobie tutaj, grałem, nie? I słuchaj, siadł do mnie jakiś tutaj, jakiś taki dres, taki jakiś, wiesz, jakiś, nie wiem, bransoletki jakieś miał, złote jakieś, nie wiem, pozłacane, ale taki, wiesz, to nie on taki typ, nie? Taki pijany, nie, wiesz, tak tu siedział, siedział. Coś tam mi opowiadał, co to nie on, wiesz, jaki on tam, nie pamiętam już, ale taki się chwalił, wiesz, taki, wiesz, chciał tak, wiesz, taki napompowany przyszedł i zaczął mi zawracać gitarę, no w sensie nic do mnie tam złego nie ten, tylko wiesz, tak zagadywał, taki pijany, wiesz, jak to jest takie niechciane towarzystwo z mojej perspektywy. Ale słuchaj, on w końcu tak pijany, że tutaj zasnął. Ja sobie tak gram, staram się nie zwracać na niego uwagi, no cóż, no takie warunki pracy, nie? A jemu tu patrzę, słuchaj, wypadł mu, on tak, wiesz, tak siedzi tutaj i tak ten, <laughs> ja se tu gram, a tu patrzę, jemu z kieszeni wyleci jakiś ten, jak to powiedzieć na YouTubie?
On zasnął, tak? A, rozumiem.
No, wiesz to, coś, z czym można, wiesz, puch, puch, upolować indyka, nie?
Zabawka dla dużych chłopców. O, rozumiem.
Tylko taka ma, jakaś pewnie, no nie wiem, no wiadomo, no pewnie nie taka prawdziwa, tylko takie jakieś, wiesz, bez pozwolenia, które można.
A, to lipa. I tu mu to wypadło, tak?
Tak, i mu to wypadło i dowód, to sobie sobie jeszcze, kurde, ale akcja, nie? A już w końcu już tak go tak słuchałem, mówię, ty mordeczko, coś ci wypadło, nie? On tak wziął, podniósł, wziął.
Ho, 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 ho.
Jest też taka historia, no i wiesz, no opowiadam to, ponieważ akurat tu jesteśmy, to...
Jak to nie wiadomo, co kto ma w kieszeni schowane, nie?
Nie, no tak, nie, a czy ja to zawsze mam z tyłu głowy, że nigdy nie wiadomo, kto co ma w kieszeni.
O, i to jest bardzo prawidłowe podejście do rzeczy.
Zawsze dobrze jest mieć coś. No, to jest jeszcze chciałem, wiesz, taką na przykład inne śmieszne historie, ale to już nie tutaj, nie związane z tym miejscem. Ale kiedyś miałem, słuchaj, taką akcję, to jeszcze były moje początki, jak grałem. To grałem nocami na krakowskim Przedmieściu, to jeszcze chyba był pierwszy sezon, jak grałem, gdzieś 2010, może to był lipiec, może sierpień. I ja tam siedziałem na przykład w godzinach tak od 18 do nawet do pierwszej, do trzeciej, czwartej, różnie, tak zależy ile ludzi było. No i słuchaj, tam grałem przed taką knajpą, nie?
No i tam, wiesz, a wtedy miałem, wiesz, beznadziejny keyboard, miałem chyba z trzy melodie może, nie? Łącznie mój, i to były fragmenty, chyba nie żadnego całego utworu nie miałem, łącznie mój repertuar trwał chyba z 10 minut, no tam największy hit to oczywiście marsz turecki do zarabiania, nie, a reszta to, wiesz, to tak <laughs> wypełniacze.
I tak na okrętkę grałeś to samo.
No i słuchaj, taka śmieszna historia, wyszedł taki kelner, nie? Wiesz, ja miałem 19 lat, ja sobie gram, jest tam, nie wiem, na około 12 i sobie gram, wiesz, i ten kelner taki ucieszony, coś tam palił szluga, gadamy, wiesz, on tam słyszy, ale fajna nuta, nie, ten marsz turecki, wiesz, ten gram, ten, tylko parę nut, to żeby wiadomo było.
Nie wolno.
Dobra, no wiadomo, tara, tara, no, tak też może nie wolno.
No wiadomo. <laughs> Każdy wie, jak to brzmi.
W każdym razie dobra, no i taki no i wiesz, ja sobie to gram, on ucieszony, nie? Później, wiesz, tam, no wyszedł tam, wraca do pracy, bo on pracował w barze, tam, coś to nie był ogródek, to po prostu wychodził zapalić szluga, tam była ławka, na której ja grałem, był też przystanek, tak? No i on wrócił do środka, był barmanem chyba, sorry, nie kelnerem, barmanem, bo on za barem stał, tak? Drinki jakieś tam robił, no i słuchaj. No i tam pół godziny później, no ja oczywiście dalej sobie gram, zbieram sobie kaskę jakąś tam, przechodzą ludzie, wracają, no i on wyszedł, jakaś dziewczyna była, nie? No i dalej ja siedzę, gram ten sam utwór, a on w końcu do mnie tak coś takiego, że tej dziewczyny, maestro, zarzuć inną nutę. A ja tak, wiesz, to w sumie to jest jedyna taka, wiesz, taka najlepsza. A on taki ząk już, no ale dobra, nie? No i teraz najśmieszniejsza historia, bo on znowu tam se poszedł. No i mija znowu tam trochę czasu, nie? Już taka, wiesz, końcówka, już widzę, co i słuchaj, podchodzi do mnie dwóch gości, takich, powiem to tak, żeby YouTube był zadowolony, takich, co lubią facetów, faceci, co lubią facetów, tak? No i oni do mnie podchodzą, no ja czuję się tak przymilają, jakoś głupio takich przepędzić, ale też patrzę coraz mniej ludzi, nie? No i tak sobie myślę, kończę zaraz, nie? Oni, a co jeszcze możesz zagrać, tak uśmiechają, ja takie, wiesz, tak, no ale jakoś tak, wiesz, też nie chciałem im powiedzieć, weź, wiesz, wiadomo co, nie? Więc wiesz, myślę, jak ich zgubić, jak ich zgubić, no i w końcu, wiesz, oni mnie zapraszali, może gdzieś pójdziemy, poimprezujemy, może się napijemy, ja nie, nie, nie piję, nie? A potem myślałem, już na pewno nie z wami, <laughs> kurde. No ale słuchaj, oczywiście ja nic nie mam do takich osób, oczywiście i to nie o to chodzi, tylko ja wolę, wiesz, no wiadomo, ja dziewczyny wolę, tak.
No wolisz dziewczyny. <laughs>
I nic więcej jakby nie mam do tego, tak, tylko po prostu ja wolę dziewczyny i tylko o to mi chodzi. No ale słuchaj, tak w końcu sobie myślę, dobra, jak kończę, no ale ciężko było się od nich odkleić, bo oni też byli trochę chyba... No i w końcu, wiesz, oni pytają, no to chociaż nam pokaż jakieś miejsce, gdzie się można napić. A ja akurat pod tym barem, słuchaj, no to ja mówię, słuchajcie, znam jedno miejsce i tak biorę ich, tak idziemy i słuchaj, ja tak z nimi i słuchaj, tam wchodzę, tam ten barman, on tam, wiesz, przy barze, a ja tak pokazuję na niego, mówi, tutaj możesz coś napić. On taka mina, ja się zabiłem, ale jego mina była bezcenna, ja się stamtąd zawinąłem w ogóle, do dzisiaj to pamiętam, jak mi głupio było, ale <laughs> przyznaj, śmieszna historia, nie?
Ale widzę, że bardzo głęboko wchodzisz w tę historię, bo nawet nie zauważyłeś, że tłum ludzi koło nas przeszedł.
A dobrze, no niech to słuchają, wiesz, mają tą okazję, że na żywo, nie, widzą, a później to już, wiesz, no przez internet też to będzie leciało.
<laughs> No właśnie.
Nie, wiesz, tak na dobrą sprawę ja się, no widzisz, to jest to, Jacku, ja się tak wczułem, że dla mnie nic nie istnieje poza tym, że z tobą gadam telefonem, no gdzieś tam z tyłu głowy instrument wiem, że mam, to muszę mieć z tyłu głowy.
A jesteś bardzo żywiołowy. Jesteś bardzo żywiołowy.
Tak, miałem też, słuchaj, inną historię, też z tamtego okresu.
To był, nie wiem, 2011, może to był drugi sezon, jak grałem, albo pierwszy jeszcze. Grałem na Barbakanie i słuchaj, ja wiesz, ja wtedy miałem jakiś taboret w ogóle do czapki, czapkę kładłem, wiesz, instrument pod pachę, żadnego futerału, nic, jakieś tam, wiesz, trzy kawałki, brzmienie instrumentu jak jakiś stary Game Boy, nie? Także no wiesz, lekko nie było, to było tam 10 zł na godzinę, jak zaczynałem, nie? Więc naprawdę to było, no nie, szału nie było, tak? Z kapci nie wywalało finansowo. Ale słuchaj, podszedł do mnie taki gościu, nie? No i wiesz, i tak trochę też to było niechciane takie, bo on mi zaczął, wiesz, no ogólnie czasami się docenia czyjeś rady, ale ja nie lubię niechcianych rad albo pomysłów, które ktoś chce, żebym ja wprowadził. Niech chce każdy wprowadza swoje pomysły, tak? Bo od tego wszyscy tu jesteśmy, żeby każdy swoje pomysły wprowadzał. No, ale w każdym razie gościu, wiesz, tak podszedł, nie? I mówi, słuchaj, tam jest Komorowski z żoną, je, w ogródku, nie, zagraj dla niego. A ja sobie myślę, nie, dobra, tam nie, wiesz, sobie myślę, co będę mu zawracał głowę temu poważnemu prezydentowi Polski z żoną tam. Wiesz, ja też mam takie, że no kurde, nie chcę tam się, wiesz, komuś ścinać, ktoś tam jest żona, a ja tu przychodzę. Ale wiesz, ale gościu mówi, zagrasz dla niego, ja zanim zdążyłem coś powiedzieć, patrzę, on bierze mój taboret, mówi, chodź, pomogę ci. Ja sobie myślę, dobra, w sumie prezydenta nie co dzień się spotyka, nie co dzień się spotyka. Sobie myślę, a dobra, może ma rację, a może wiesz, kurde, może rzeczywiście mi zaboli dobrze, nie? Na przykład. No i se idę i wiesz, on mnie tak zapowiedział w ogóle, jak jakiś mój menadżer, ochroniarz, nie wiem. I wiesz, i mówi, że tutaj muzyk dla pana zagra. No ja się tak przywitałem, no.
A sprawdzali ci sprzęt?
Nic nie sprawdzali, słuchaj, oni jedli w ogródku, po prostu obiad z żoną, Komorowski jadł, wiesz, w wolnym czasie. No i wiesz, on tak zobaczył, okej, tak pokiwał coś, wiesz, wiesz, tak grzecznie, no dobra, ja tam się, wiesz, rozstawiłem, gram, on jak ja w ogóle chyba nie zwracał uwagi na to, że gram, gadał chyba z żoną wtedy, ja zagrałem ten jeden utwór. No oczywiście skończyłem, oczywiście zachował standardy, ukłonił się tam, podziękował i od razu wrócił do rozmowy, no i tyle. <laughs> Ja nawet grosza nie dostałem, ale oczywiście to nie jest żadna pretensja, broń Boże, wiesz, ja nie mam żadnego problemu, że on mi nic nie dał.
Ale masz historię do opowiedzenia.
Uważam też, zachował standardy, ponieważ podziękował. No nie miał obowiązku, może miał ważne tematy.
Ale podziękował.
To nie jest tak, że ja tam przychodzę i on musi mi teraz udzielić nawet 5 minut uwagi. Nie, broń Boże, nie.
Maksiu, masz dwa utwory.
<laughs> Ale wiesz, ale grałem dla Komorowskiego w wieku 19 lat. A ty, Jacku, co robiłeś w wieku 19 lat?
O, <laughs> chcesz wiedzieć?
<laughs> Grałeś dla Komorowskiego?
Bo słuchaj, sprzedawałem piwo na bazarze.
Nie, ja tak zażartowałem, nie.
Nie, ale ja mówię serio i wiesz, tajniacy ode mnie kupili, znaczy w cudzysłowie kupili.
Piwo?
No tak, całą skrzynkę.
Nie, okej, ja tylko tak zażartowałem. To było pytanie retoryczne, wiesz, bardziej takie.
Chyba jeszcze nawet nie miałem 19 lat.
No.
Z dołka mnie tata odbierał.
Ale także widzicie, grałem też dla prezydenta, jak miałem 19 lat, więc myślę, że to jest bardzo młody wiek, a jednak...
Chopin, masz dwa utwory króciutkie do zagrania,
Mam, poczekaj, tylko jeszcze na mapkę zwrócę uwagę.
to jeszcze zdążymy.
Dobra, nie, właściwie wiesz, to tutaj z grubsza jeszcze są dwa, ale to już można następny odcinek zostawimy, bo tak, bo to już chcesz tak, taki, to dobra, to teraz tak. I słuchajcie, widzowie, tutaj jest jeszcze dwa utworki zagram i słuchaj, jedna była historia, to było ostatnie, to było jakoś, nie wiem, z 5 dni temu. Podszedł do mnie kolega, który troszeczkę coś tam grał, ja akurat grałem, no i on mówi, słuchaj, a jak ja bym ci zagrał cokolwiek, takie jakieś melodyjkę taką, cokolwiek, to czy ty byś odłożył do tego resztę? I zagrał coś takiego. Czekaj. Patrz, coś takiego zagrał.
I to jest wszystko. Skończył, nic więcej nie zagrał. Czyli to jest całość, co on zagrał. No i spytał mnie, czy ty wiesz, ja coś do tego dorobię, nie? Ja tak się zastanowiłem z minutę, popróbowałem przez chwilę, no i po minucie wyszło mi coś takiego, nie? No to tak bonusowe, bo to jest takie krótkie, nie? Nie najlepiej to zagrałem.
Ale to jest super.
A drugie to już jakieś moje teraz, które przypomniało mi się ostatnio, to chyba z rok temu ułożyłem.
Wydaje... Maksiu, to co zagrałeś, to tak pasuje pod jakąś grę komputerową, tak mi się wydaje.
No, czyli gorsze niż film, rozumiem, rozumiem.
Nie, nie, nie. A to są utwory, które, wiesz, to stają się standardami wielkimi, a są z gier.
Ale to jest taka, wiesz, w ramach ciekawostki, a teraz zagram już taki utworek, który sam wymyśliłem z rok temu, potem o nim zapomniałem, a ostatnio sobie go odświeżyłem, bo właśnie mieliśmy nagrywać, więc sobie pomyślałem, że warto to odświeżyć, nie? Może trochę przyspieszymy. Dziękuję bardzo.
No, tak średniawo wyszło, no ale dobra.
Maksiu, bardzo dziękuję.
Trzymajcie się, widzowie.